Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. W jednym z odcinków mówiłam Ci o sposobach na podnoszenie swojej efektywności w życiu, w biznesie i wtedy skupiłam się na czynnościach, na nawykach, na sprawach związanych z takimi rytuałami wieczornymi, które pozwolą Ci następnego dnia obudzić się wypoczętym i gotowym do działania. Czyli mówiłam Ci o tym, żeby włączyć tryb samolotowy, żeby ustawić sobie aplikację Sleep Cycle, żeby dobrze przewietrzyć pokój, zaplanować swój dzień, nie pić alkoholu przed snem, ćwiczenia fizyczne wykonywać przynajmniej kilka godzin przed pójściem spać. Więc to były takie rzeczy, które pozwolą Ci się przygotować do następnego dnia. Ale dziś chciałabym Ci powiedzieć jeszcze o sposobach, które w ciągu dnia jeszcze będą dbały o Twoją efektywność, o podnoszenie tej efektywności. I możesz to rozpocząć już w momencie, kiedy otworzysz oczy, kiedy podniesiesz się z łóżka, to Twoją pierwszą czynnością, którą powinieneś wykonać, jest posłanie łóżka. Bo wtedy jest to sygnał dla Twojego umysłu, że zakończył się już ten czas spania, że jesteś gotowy do działania, do tego, żeby realizować plany w ciągu dnia. Więc pierwsze co zrób, kiedy się obudzisz, to pościel swoje łóżko. Kolejna rzecz, i tutaj są różne teorie na ten temat, bo jedni właśnie mówią, żeby rano planować swój dzień, kiedy tylko wstaniesz, żeby zaplanować, co masz danego dnia do zrobienia, jakie telefony czy zakupy, spotkania, ważne punkty dnia, które na ciebie czekają. Ale niektórzy jeszcze mówią, wracając się do tych czynności wieczornych, żeby to zrobić przed pójściem spać, bo to dodatkowo zapewni komfort swojemu umysłowi, nie będzie temu poświęcać czasu już przed zaśnięciem, czyli pójdziesz spać z tak zwaną spokojną głową. Tutaj decyzja należy do ciebie, niemniej wieczorem czy rano warto wykonać sobie taki plan dnia. Inną jeszcze istotną rzeczą, którą możesz zrobić dla siebie, to medytacja. Wystarczy, że poświęcisz na nią 5 minut, ale niech stanie się to Twoim nawykiem, bo wiadomo, jeżeli, tak jak w ćwiczeniach fizycznych, jeżeli nie korzystasz z jakiegoś mięśnia, to on zanika, więc jeżeli ta praktyka medytacji będzie tylko od czasu do czasu, no to tak naprawdę nie odczujesz jej efektów. I potem, tak jak często się słyszy, można powiedzieć, że medytacja nie działa, medytacja nie jest dla mnie. To tak jest rzeczywiście, jeżeli jej nie praktykujesz systematycznie. Więc poświęć na to 5 minut, może to być jeszcze właśnie W Twoim pokoju, w sypialni, zaraz po przebudzeniu, kiedy już pościelesz łóżko i siadasz i medytujesz w wygodnej pozycji. Kolejną ważną rzeczą jest wdzięczność. Wdzięczność za to, co masz, co Cię spotyka. I tutaj też różne są teorie, bo ta wdzięczność może być wieczorem za to, co Cię danego dnia spotkało, jakich ludzi spotkałeś, co Cię ten dzień nauczył, więc warto robić tę wdzięczność wieczorem, ale wybór też należy do Ciebie, bo być może tę wdzięczność wolisz praktykować rano. Nie zmienia to faktu, że warto to robić dla siebie, żeby podnosić efektywność swojego życia i jakość. Kolejna rzecz to afirmacje. Już kilka odcinków też na ten temat nagrałam i dalej będę podkreślać, że te afirmacje mają ogromne znaczenie na to, co się dzieje w Twoim życiu, co się dzieje pozytywnego w Twoim życiu. Bo jeżeli mówimy o tym, że czarnowictwo i mówienie złych rzeczy przyciąga je, no to dlaczego nie myśleć tak o rzeczach pozytywnych, które sobie mówisz? Więc zacznij mówić coś, co chcesz dokonać, właśnie w czasie dokonanym, że to się już zadziało w Twoim życiu. Zacznij sobie mówić afirmacje. Myślę, że szybko zobaczysz zmianę w tym zakresie. Kolejna rzecz to zimny prysznic albo morsowanie. To na pewno pobudzi Twoje krążenie. No już chyba bardziej się nie można rano obudzić, więc zimny prysznic albo morsowanie myślę, że to dobrze wpłynie na Twój organizm, ewentualnie naprzemienny ciepły i zimny prysznic to też pozwoli Ci się obudzić i efektywnie zacząć działać. I jeszcze kolejną ważną rzeczą jest Twoja dieta, to co jesz, czyli nie tylko jakie informacje do Ciebie docierają, ale też jakie posiłki spożywasz. Więc na pewno ta dieta powinna być zbilansowana. No jeżeli ilość posiłków i jakość, no tutaj w to już tak mocno nie wchodzę, bo też jest taka, nie chcę nazwać to dietą, ale nazywa się to okno żywieniowe. Czyli jest to taki system, taka technika. Po prostu 8 godzin masz takie okno żywieniowe, kiedy spożywasz posiłki, a przez kolejne 16 nie spożywasz żadnych posiłków. I to pozwala Twojemu organizmowi odpocząć, trawić, więc zastanów się nad takim sposobem podejścia do odżywiania lub takim bardziej tradycyjnym, czyli te 5 posiłków dziennie, ale ważne, żeby to były zdrowe, pełnowartościowe posiłki, które dodadzą Ci energii w ciągu dnia.
I jeszcze jedną ciekawą rzeczą, jeżeli chodzi o aplikację, może być aplikacja Pomodoro. Jeżeli masz trudności ze skupieniem, z wykonywaniem dłużej jednej czynności, to myślę, że ta aplikacja spełni Twoje oczekiwania i pozwoli Ci działać właśnie efektywniej, bo będziesz ustawiać sobie bloki czasowe, 25 minut przeznaczysz na pracę, potem 5 minut przerwy i co jakiś czas w ciągu dnia zrobisz sobie dłuższą 20-minutową przerwę. Czas będzie odliczany, będziesz mieć budzik po tym bloku czasowym, więc nada to rytm Twojej pracy. Będziesz wiedział, że te 25 minut skupiasz się tylko i wyłącznie na pracy. Wtedy warto też mieć wyciszone wszystkie inne powiadomienia, inne aplikacje, które by mogły Cię rozpraszać w tym bloku czasowym. Więc zastanów się nad taką aplikacją. Więc sam widzisz, jest wiele sposobów, wiele technik, metod, z których możesz wybierać. Ale ważne, żeby zacząć je wykonywać i wiadomo, nie wszystkie naraz, bo też Twój umysł będzie się opierał, to będą dla niego duże zmiany, więc warto je stopniowo wprowadzać, stopniowo je wdrażać, stosować w swoim życiu. I myślę, że z każdym dniem, kiedy będziesz stosował przynajmniej 3 z tych metod, będziesz widział różnicę w swoim życiu. Będziesz czuł, że masz więcej energii, masz więcej chęci, siły do działania, że po prostu lepiej funkcjonujesz. Więc jeżeli chcesz tak działać, to zacznij stosować któreś z tych sposobów, które Ci wymieniłam. Myślę, że na początek wystarczą 3. Potem dokładaj kolejne. <clears throat> Ale działaj i nie poddawaj się, bo na początku wiem, nie będzie łatwo, Twój umysł będzie stawiał opór, ale pomyśl sobie, po co to robisz? Z jakiego powodu? Właśnie dla większej efektywności w życiu i biznesie. Trzymam za Ciebie kciuki. Cześć!